Koty to fascynujące stworzenia, które ludzie pokochali nie tylko za ich uroczy wygląd, ale również za ich tajemniczą naturę. Od niepamiętnych czasów kojarzono je z mistycyzmem, duchowością i zjawiskami nadprzyrodzonymi. Koty potrafią wyczuwać ludzi dobrych i duchowo przebudzonych. Osoby te mają szczególne pole energetyczne i głębszą więź z siłami duchowymi. Ale dlaczego koty tak bardzo interesują się takimi ludźmi? Odpowiedź leży w ich wyjątkowej zdolności postrzegania energii, ochrony przestrzeni przed negatywnością i harmonizacji stanu psychicznego ich właścicieli. Koty nie są zwykłymi zwierzętami domowymi. W wielu kulturach czczono je jako istoty mistyczne. Już w starożytnym Egipcie uważano je za istoty święte, a ich obecność wiązano z ochroną przed złymi duchami i negatywnymi energiami. Egipska bogini Bastet, przedstawiana z głową kota, była symbolem ochrony, harmonii i płodności. Ludzie wierzyli, że koty potrafią odpędzać złe moce i wnosić pozytywną energię do domu. Wiara ta nie ograniczała się wyłącznie do Egiptu. Na przykład w Japonii istnieją tak zwane machające koty, które uważane są za symbol szczęścia i dobrobytu. W średniowiecznej Europie koty miały reputację tajemniczych stworzeń, związanych z czarami i magią. Koty mają niezwykłą zdolność postrzegania energii niewidocznych dla ludzkiego oka. Potrafią wykrywać drgania wykraczające poza zakres normalnej percepcji człowieka. Wielu właścicieli kotów zauważyło, że ich pupile czasami wpatrują się w przestrzeń, jakby obserwowały coś niewidzialnego. Dzieje się tak, ponieważ koty mają zdolność wyczuwania obecności istot duchowych lub zmian w polu energetycznym przestrzeni. Osoby o nastawieniu duchowym charakteryzują się zazwyczaj wyższą wrażliwością energetyczną i silną więzią duchową. Koty instynktownie poszukują takich ludzi, ponieważ postrzegają ich jako źródło szczególnej energii. Koty mają również niezwykłą zdolność wyczuwania emocji swoich właścicieli. Jeśli jesteś smutny lub zestresowany, twój kot wyczuje to na długo, zanim ty sam to zauważysz. Nie jest przypadkiem, że w takich momentach on podchodzi do ciebie i oferuje swoją obecność. W przeciwieństwie do psów, które aktywnie starają się rozweselić swojego pana, koty po prostu pozostają w pobliżu i zapewniają mu ciche, ale silne wsparcie. Już samą swoją obecnością pomagają zharmonizować emocje i uspokoić umysł. Ale to nie wszystko, bo nawet takie mruczenie kota ma znaczne działanie lecznicze.
Badania naukowe dowodzą, że częstotliwość mruczenia ma pozytywny wpływ na gojenie się tkanek, redukcję stresu i harmonizację rytmu serca. Dla nas, ludzi, mruczenie kota jest niczym duchowa melodia, która potrafi uspokoić umysł i pomóc nam nawiązać kontakt z wyższym poziomem świadomości. Wiele osób uważa, że koty są energicznymi strażnikami domu, którzy potrafią oczyścić dom z negatywnej energii. Wiadomo, że koty często wybierają określone miejsca do odpoczynku. Jeżeli twój kot regularnie śpi w określonym miejscu, może to oznaczać, że neutralizuje tam negatywne wibracje. Uważa się również, że koty chronią swoich ludzkich przyjaciół przed szkodliwymi wpływami, przejmując na siebie część negatywnej energii. Koty nie są więc tylko zwierzętami domowymi, ale także przewodnikami duchowymi i opiekunami. Posiadają wyjątkową zdolność wyczuwania subtelnych energii, harmonizowania naszego stanu emocjonalnego i wprowadzania spokoju do naszego życia. Wybrane osoby, które mają wyższą wrażliwość duchową, naturalnie przyciągają koty do swojego życia, ponieważ ich energia jest po prostu nieodparta dla tych fascynujących stworzeń. Jeśli masz kota, zapewne zauważyłeś już, że intuicyjnie prowadzi on nas przez ważne momenty życia, co jest kolejnym dowodem na to, że te tajemnicze stworzenia odgrywają o wiele ważniejszą rolę w naszym życiu, niż wielu z nas zdaje sobie sprawę.